Siemanko, z tej strony al0n. E, z racji tego, że e, ostatni poradnik odnośnie przechwytywania ekranu z Xboxa na komputerze już się trochę przedawnił, e, postanowiłem nagrać aktualizację do niego, ponieważ troszeczkę się zmieniło. E, głównie zmieniło się to, e, że aplikacja Xbox jak wcześniej była podzielona, przykład na pomoc ich aplika- konsoli Xbox i na Xbox, to teraz to jest jedna aplikacja, czyli wszystko jest w jednym. Druga sprawa, że cze- część tych yy, tej aplikacji, tego yy, obowiązku, yy, tamtej aplikacji, co była wcześniej, została przeniesiona trochę na konsolę. E, I teraz tak, zacznijmy od przejścia sobie do konsoli. Najpierw sobie wchodzimy w aplikację ustawienia, przepraszam. Potem wchodzimy sobie w urządzenia i połączenia. Po czym wchodzimy w funkcje zdalne. I teraz tak, w domyśle macie to wyłączone. Jeżeli chcecie właśnie, żeby ten obraz był, mógłby być przechwytywany, musicie sobie to kliknąć. Ja tutaj zresztą to też pokażę wam. Teraz tak, jak sobie już zaczniecie przechwytywać, tam będzie chwilę trwało. I teraz tak, tutaj macie yy, zalecenia odnośnie sieci. Najlepiej właśnie po przewodzie mieć, albo te pięć G mieć gdzieś tam yy, pasmo i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, im gorsze pasmo, im gorszy internet, tym słabiej będzie się to streamowało, ale dalej jest to możliwe. Eee, dobra, lecimy dalej. Przechodzimy oczywiście dalej, żeby nie było tutaj. I jest napisane, ta konsola jest, tutaj mieliście, że ta konsola jest gotowa. Tutaj było. A, chyba za daleko. Ta konsola jest gotowa do grania zdalnego. No i jeżeli jak już, jak już jest do grania zdalnego gotowa, no to wtedy sobie robimy coś takiego. Wchodzimy sobie. Ja już ten filmik montowałem, ogólnie muszę na drugi raz to nagrywać. Z racji tego, że po prostu dźwięk mi się nie nagrał. <laughs> Tak trochę. I teraz tak, wchodzimy sobie teraz w aplikację Xbox. Z racji tego, tak jak mówiłem, że no nie ma innej możliwości. A dalej jest ta sama aplikacja, jakby nie patrzeć. A panie, panie aplikacja, proszę się włączyć. Tego wykasa na razie wyłączę sobie.
Dobra. Jak mamy włączoną sobie aplikację Xbox, powinniśmy mieć tutaj takie dwie opcje. Mamy konso-, konsolę, tutaj są powiadomienia, co nie? Powiadomienia na razie nas nie interesują. Mm, I teraz tak, ogólnie to powinienem powiedzieć na samym początku. Yy, są dwie opcje grania na, yy, na komputerze w gry Xboxowe. Albo macie Cloud Gaming, czyli to jest gdzieś tam chyba, z tego co pamiętam, to chyba jest opcja yy, płatna. Czyli właśnie gracie w chmurze sobie, czyli będzie te same save'y co z konsoli, konsola wtedy nie musi być włączona. Albo drugą opcją jest tak jak było to wcześniej, czyli streamowanie gry z konsoli. Jak chcemy streamować tą grę z konsoli, sobie wchodzimy teraz tutaj w tą opcję. W zależności jaką macie konsolę, czy to jest Xbox trzysta sześćdziesiąt, czy to Xbox One, czy to Xbox Series S, czy X, tutaj powinno wam się wyświetlić. Klikacie sobie tutaj. W tym momencie konsola się tak jakby paruje z waszym komputerem. Nie chcę przechodzić do trybu pełnoekranowego na razie. I teraz tak, ja teraz mam włączoną, włożonego Minecrafta, więc zaraz sobie go odpalę. Na... A, nie, dobra, nawet teraz nawet w ogóle mam całą konsolę streamowaną, widzicie? I normalnie to, co się dzieje na konsoli, to samo mogę teraz się bawić. No ale na przykład już włączę tego Minecrafta, już obiecałem. Mam płytę włożoną. Odpalam sobie. Praktycznie też w czasie rzeczywistym, z tego co widzę, pomimo tej sieci mojej gdzieś tam słabej, w sensie jeżeli chodzi o yy, ustawienie konsoli co do tego, to to dosyć szybko działa. Może, nie wiem, z pół, pół sekundy, nawet mniej jest jakieś tam opóźnienie w porównaniu do, do telewizora, do, ale w sumie jest, no, jest bardzo, bardzo małe, szczerze mówiąc. Yy, więc jak najbardziej mo można z tego sposobu na ten moment, na dziś dzień z niego korzystać. Yy, no i co? Jeżeli chodzi o mój poradnik, to było na tyle. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapkę, jeżeli czy wam się przydało. Jak macie jakieś problemy, macie jakieś sugestie odnośnie jakichś może nowych poradników, niekoniecznie związanych z Xboxem, to w miarę możliwości będę yy, i możliwości realizacji będę chciał to zrobić. Yy, I jak będą jakieś aktualizacje odnośnie właśnie nawet te, takich spraw, to, to co, to będziemy reagować, co nie? Dobra, w takim razie to by było na tyle dzisiaj. Trzymajcie się, siemanko, hejka.